Tych pierwszych.
Fajna, na tej się mówię, naprawdę nie myślałem, że na tym się tak, że na tym się będzie tak fajnie jechało.
Natomiast co? Zależy, jak trochę pojeździsz, to ci dupa będzie bolała, bo twarde siedzenie jest niewygodne.
Może zaraz zobaczymy, czy tu się udało. Widzisz od razu. I było co? Od powietrza.
Dysza powietrze.
Dysza powietrza.
Składu mieszanki.
Mówiłem, pójdziemy zjeść obiad i na spokojnie wrócimy i się udało. Maszyna działa. Także zaraz ruszamy na przejażdżkę. Szkoda, że nie czujecie tego zapachu. Elegancko chodzi. Kurde.
Kręcimy.